Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Mafia 3 Edycja Ostateczna. Jak widzicie, zaczynam nagrywkę zaraz po zakończeniu poprzedniej części. I jadę od razu do Cassandry, żeby dostać swoją dolę. Nie wiem za co, ale skoro mam otrzymać, no to jadę. Co tam mi się pojawiło na rogu? Czy to jest apteczka, czy co? Możliwe, że bezpieczniki się zresetowały, chociaż wątpię. Nie, apteczka, dobra, czyli apteczki nie potrzebuję. Jadę prosto do Cassandry, zobaczymy, co ona ode mnie chce. Bo pogadałem z tym gościem, tym Emanuelem całym. No i tak na dobrą sprawę to się niczego więcej nie dowiedziałem, poza tym, że mogę wykonywać jakieś tam misje dodatkowe, które na razie nie są i tak zaznaczone na mapie. No, ale zobaczymy, może ona powie mi coś więcej na temat tych misji.
The Lawa, we had this kind of money because of all the work you done. I recognize the trust you had to have to put the holler in my hands. You won't regret it.
Aha, dobra, czy ja teraz wziąłem hajs od Cassandry za to, że przekazałem jej władzę nad dzielnicą. Dobra. Nie tego się spodziewałem, ale okej, myślałem, że będzie coś innego. Zerknę jeszcze raz na mapę, czy się nic nie pojawiło nowego. Dobra, w tak szybkim przybliżeniu. Emanuel pilnuje dostaw marihuany na tyłach starego kościoła, okej. Tu nie będę jechał na razie, żeby zdeponować $300. Tu się pojawiło coś nowego. Okładka z albumu, kurde, daleko. Dobra, pojadę sobie po tą okładkę z albumu. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia okładka. 900 metrów, kurde, prawie kilometr do przejechania. Chociaż nie wiem, czy to jest w milach, czy w kilometrach. Zaraz szybko, może uda mi się tam szybko właśnie dojechać, a później jadę od razu do Vita zobaczyć, czy przejdzie na moją stronę i będzie współpracował, bo takiego obrotu sprawy to się nie spodziewałem. Bardziej liczyłem na to, że Vito będzie którymś z kolei gości do zabicia, a nie, że będę z nim współpracował w sprawie właśnie pokonania tego gościa, tego Markana, Markona, jak zwał, tak zwał.
Już takie bagniste tereny, mało zamieszkane, fabryki same pewnie. Część przemysłowa dzielnicy. Liczę na to, że to już jest ostatni właśnie plakat na tym terytorium. A nie, to jest album, dobra. 4x4 Del Rey Hollow. Czyli mamy wszystko, możemy jechać do Vita. Zanim do niego przyjedziemy, to sobie podsłuch pomontuję. Wszędzie tam, gdzie się da po drodze, żeby jak najbardziej mieć zaplanowaną trasę i po drodze wykonać jak najwięcej czynności takich pobocznych właśnie związanych z zakładaniem podsłuchów. A akurat mam 18 tych bezpieczników. To na pewno się przyda na przyszłość, żeby w jak największej ilości miejsc po prostu mieć podsłuchy założone. Co podejrzewam, że też wpłynie na to, że Donovan będzie miał dla mnie więcej misji z czasem. Jeżeli będę miał wszędzie podsłuchy, to on będzie też w stanie więcej informacji z otoczenia wyciągać. No i gra się całkiem przyjemnie. To jest już który 11, 12, 12 odcinek. No, całkiem sympatycznie się gra. Wszystko jest takie jakieś spójne, tylko trochę jest takie chaotyczne właśnie prowadzenie tej historii i nie można się czasami zdecydować, czym się zająć w pierwszej kolejności i co przyniesie większe korzyści. I czy w ogóle na przykład ja do tych miejsc to muszę sam przyjechać, czy co? Żeby te zarobki przechwycić. Dobra, mamy wtargnięcie, kontrabanda. Gdzie ja wtargnąłem? Przecież to wszystko jest na zielono, to tak jakby moje rewiry to były.
Ain't what I heard. Roy's in deep. Too And he fucking knows it, which makes the motherfucker expendable.
Tutaj mamy kasę. Tu coś mogę? Nie. O, a ile tu jest w ogóle przeciwników? O, czerwono.
Fucking swamp cracker fucked it up for all of us. All of us? Well, you're the one trying to get at that hollow
Dobra, coś mi się wydaje, że to będzie jedno z misji. Miejsce, które będzie powiązane z misją jakąś. Na razie mniejsza z tym. Pozbieram sobie bezpieczniki.
The city worked better when everybody knew their place.
Czyli tu pokazuje mi jeden bezpiecznik, jakby był na górze, tylko nie wiem, gdzie jest wejście tak w rzeczywistości. Chodzi o dach, czy o co chodzi? Nie, nie, dobra, chciałem wyjść, wejść, wyjść. Jeszcze w podwórku widzę jeden bezpiecznik na mapie. Mam nadzieję, że uda mi się dojechać do Vita Scaletty w tym odcinku i z nim pogadać.
Let's pick up your brother and take him out.
Okej, policjant.
Show him a good time.
Może wejdę sobie do samochodu, bo oni chyba nie lubią czarnych ogólnie, dlatego lepiej nie zwracać na siebie jego uwagi. O, właśnie, to chciałem powiedzieć dokładnie. Teraz tak, jedno jest niżej, drugie też jest niżej, tylko ciekawe, co to jest na mapie. To jakieś podziemie, czy o co chodzi? Jest bezpiecznik i bezpiecznik, tak jakby gdzieś w kanałach w ogóle one były. Tu jest jakieś zejście do kanałów, czy jak?
Dobra, możliwe, że to też jest związane z jakimś zadaniem, które będzie polegało po prostu na oczyszczaniu kanałów. Obraz Vergasa, to jeszcze nie, tutaj jeszcze miałem podsłuch do założenia. Pewnie tu wrócę z czasem, bo to jest dopiero pierwszy mój wjazd na tą dzielnicę. To jest dopiero druga dzielnica, także wszystko to, co się tutaj dzieje, to same nowości.
Nothing like coffee and a beignet to start the day.
Okay, tu jacyś budowlańcy, to może nie będę na nich zwracał uwagi. I oni lepiej też, żeby na mnie nie zwracali. Ja sobie tutaj tylko podsłuch szybko założę.
My brother, he got laid off, you know.
Sad what this area's come to.
Maybe.
Dobra, pięknie, idealnie.
Working folk just don't want to get.
Następny bezpiecznik, tu jest następny. Jakiś plakat, czy co to jest? Zaraz zobaczymy. Dobra, propaganda i jeszcze na molo chyba jest na końcu bezpiecznik jakiś. Całkiem sporo tych bezpieczników. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tyle zbierania. Dobra, mamy tu. To chyba tu nie opłaca się włamywać w sumie do domku. Dobra, i tu obok był gdzieś drugi. O, tu jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden, masakra. Na piechotę będę chodził po tych dzielnicach. Chyba będzie tak lepiej niż wsiadać i wysiadać z samochodu, chociaż tutaj już jest wyżej, to będę musiał pewnie wejść do tej fabryki. Mam nadzieję tylko, że to nie jest fabryka, gdzie są moi przeciwnicy. Jeszcze wyżej jest. Okej, może tędy będę mógł wyjść.
Dobra, coś gdzieś jeszcze jest blisko. Tu jest jeden bezpiecznik, jest autko jakieś, które mógłbym w sumie ukraść na dobrą sprawę, byłoby chyba lepiej. Dobra, gdzie ja tu zaznaczyłem punkt?
We gotta stay true to the cause no matter what.
Za dużo robotników się kręci wokoło, czy nie ukradnę tego samochodu bez świadków.
There's a lot of motherfuckers out there saying the war is over and we won. But I'm here to tell you that's a lie. This war
Okej, tu jest jeszcze czasopismo jedno i będę mógł lecieć do Vita Scaletty.
To the point now, I want to go out. I want to see a show. I gotta do it alone. Near about every one of my girlfriends either popped out a kid or has a little ankle biter on the way.
Co, Lincoln nie przeskoczy przez taki płot? Kurde, spodziewałem się, że nie będzie miał z tym problemu.
Church with me. You know you gotta get right with God.
O, tam jest taka furgonetka na uboczu, może uda mi się ją skołować. Dobra, tu jest ostatni z plakatów i jak tylko go zabiorę, no to lecimy do Vita Scaletty zobaczyć, czy dołączy do nas, czy nie.
Made some friends over at the Crown the King. You should come.
Okej, to nie tu.
Hold on, gotta stop at the corner shop and get some milk. When I was a boy, my mama worked the canneries here.
Jest coś podświetlone, czemu ja nie mogę tego wziąć? A nie, dobra, tutaj mamy to. 1 na 7.
My family been doing Mardi Gras forever. My pop's a big chief. Me? I'm just an Indian.
Dobra, jest coś jeszcze tak po drodze, żeby ściągnąć do Vita Scaletty. Tu jest jeden bezpiecznik, ale to są chyba te pod ziemią. Tu jest obraz. Dobra, to się tym później zajmę. Lecimy tutaj. Skrzynkę, jeszcze jeden podsłuch podłożę i będę miał blisko już do Scaletty.
Get away! Get away!
Ok, podsłuch jest. O, widzę jeszcze dwa bezpieczniki w okolicy, nawet trzy. Też sobie sprawdzę, szybko je pozbieram. O, całkiem sporo ich jest tutaj na tym terenie. Kolejny bezpiecznik jest gdzieś tu po drugiej stronie, tak? Za tym murem. Dobra, to będę sobie później zbierał. Teraz jadę do Vita Scaletty, zobaczymy, co on chce od nas. Tam są sami wrogowie, to też nie będę się narażał. Co tam się dzieje? Czemu tam jest jakiś przeciwnik?
Any word about how it's going in there?
How do you think? Vito's taking a beating.
Get ready for trouble. Get behind.
I can't fucking move!
Co tu się stanęło? Dlaczego on mnie chce zabić?
Heard monkeys like swinging in trees. Is that true?
Dobra, chyba się za Vita wzięli wcześniej niż się spodziewałem.
You getting flayed, cocksucker! Lost him!
Oh, boys. Oh, I can't move. Don't hurt. Just stings a little.
Okej, dobra, muszę się schować.
Reload. Gotta hunker down.
To gdzie jest, żeby wiedzieć, do kogo strzelać.
I can't fucking move!
Running for cover.
Tam jest jeszcze jeden.
I'm hit. Over there, shoot him for fuck's.
He's murdering us! Barbecue that bastard!
Dobra, mam jeszcze jeden obraz Vargasa, ale muszę też... O, tego się spodziewałem, ze strzelby dostałem.
Ah, coming down.
Serio? Nie mam już amunicji?
Got you now, dipshit.
Dobra, tutaj muszę uważać. Jeszcze jeden gościu skądś wyskoczy. To jest czyjaś głowa, czy co?
Got him! Get over here!
Dobra, dwa naboje do pistoletu mam.
Getting behind something!
Don't you know you're dead? Where'd that fuck go?
You want to check over there?
Maybe he's over here?
Kurde, ile tu jest tych ludzi do zabicia, a ja nie mam amunicji.
Fuck out of me. But we're go round, ain't no one feeling real secure about that place, so we just keep at it.
Jak ja mam znaleźć Vita w takim układzie sił? Dobra, ciekawe, czy się spodziewają mnie od tej strony.
Grabbing cover!
Stay behind me! There you are.
A? Vito chyba jest gdzieś tutaj.
Danny! Nero! Is that you? Oh, Greco, you dumb.
Looks like I got here just in time, Vito.
Lincoln. How's this possible? I thought you were dead.
Bullet was deflected by my skull. Came out the back.
Talk about some goddamn luck.
Worst place to shoot a fella's in the forehead. Skull's harder than you think. Come on. We need to have a talk.
When I heard about what happened, I went to Marcano, asked for my cut right then and there. Figured if he fucked you and Sammy, I'd be next.
Yeah, I'm guessing he didn't go for it.
Said he wanted to wait for the heat to die down. Didn't want me running around, buying expensive shit, getting noticed. Like I'm some fucking amateur, never sat on a big score before. That money I fronted for the robbery was pretty much everything I put away. Didn't have enough to run, so I stayed. Commission wouldn't let him just kill me, so I figured I'd make that cocksucker jump through every hoop, make him prove I deserved to get whacked. Wasn't much, but it was something.
Heard he brought in his nephew to push you out.
A kid named Michael Greco. Nephew by marriage, not blood.
Sure did a number in here.
Yeah. They were looking to see what other rackets I was running. Like I'd leave a fucking paper trail in my office. I don't bother with that shit. Look, appreciate you getting me out of the freezer and all, but, what are you doing here?
Marcano deserves to pay for what he did, so I'm going after him. Him, his brothers, his lieutenants, all of them. And I'm gonna need your help.
Look, pretty much whittled me down to nothing. I mean, this is it.
For now, maybe. Once I take back River Row from Greco, money will start coming in, it'll be a different story.
Also, we're partners now.
As long as you do what I say and give me what I want when I want it.
So goodbye, Marcano, hello, Lincoln Clay.
It's either that or more of this. And next time I won't be around to fish your ass out the freezer.
Nobody kills that scumbag but me. You bring me Greco, I'm in.
Tell me about his rackets.
He took over the dock union and he's got a warehouse. He has a lot of valuable shit in there. You take both of them out, Greco's finished. A couple of my guys have been keeping tabs on him. You should talk to them. They'll fill you in.
All right.
O, i teraz Vito do nas dołączył. No jeszcze widzę jeden obraz Vargasa ma do zebrania. Zaraz się tym zajmę. Zobaczymy, czy to gdzieś tutaj. Consigliere odbierze od ciebie na wezwanie nadwyżkę gotówki, żebyś jej nie stracił, kiedy zginiesz podczas walki. Dodatkowo po ulepszeniu usługi Consigliere będzie odbierać za ciebie dolę na wezwanie. O, to się na pewno przyda. Dobra, a teraz gdzie jest obraz? O, mamy, dobra.
Hey, Lincoln. I'm still trying to get this place back in order.
Ok, jak teraz wygląda mapa? Tu jest Vito. Tu jest jeden z ludzi Vita. Jest kolejny człowiek Vita. Ok, trochę jest punktów na mapie do zbierania. To będziemy się tym zajmować w kolejnym odcinku. Ja w tym dzięki wszystkim za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z Mafii 3, edycja ostateczna. Ciekawe, w jakim momencie zaczniemy, jeżeli wyjdę teraz. Także na razie, cześć.